Barcelona z trudem pokonuje Leganes, ale traci Bolt, kontuzja ciosem przed finałem. F C Barcelona wygrała jeden przecinek zero z Leganes w trzydziestej pierwszej kolejce La Liga po samobuju Saenza, ale radość z trzech punktów przyćmiła kontuzja Alejandro Balde, który może opuścić finał Pucharu Króla dwudziestego szóstego kwietnia. Wojciech Szczęsny uratował wynik, a Robert Lewandowski czeka na setny gol dla Barki. Czy Blaugrana utrzyma formę bez kluczowego obrońcy? Oto kulisy meczu i dramatu. F C Barcelona kontynuuje marsz po Mistrzostwo Hiszpanii, pokonując Leganes jeden przecinek zero w trzydziestej pierwszej kolejce La Liga dwunastego kwietnia, ale zwycięstwo na Estadio Municipal Butarque przyszło z trudem. Po sensacyjnej porażce z Beniaminkiem w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jeden dwa na Montjuic, kibice liczyli na rewanż, zwłaszcza po cztery przecinek zero z Borussią Dortmund w Lidze Mistrzów dziewiątego kwietnia. Hansi Flick, z passą dwudziestoma dwoma meczów bez porażki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, wystawił najmocniejszy skład. Robert Lewandowski, Wojciech Szczęsny, Rafinha i Yamal zaczęli od pierwszej minuty. Leganes, piętnaste miejsce, dwadzieścia dziewięć punktów, zaskoczyło, gospodarze byli groźniejsi, a Barca, mimo siedemdziesięciu punktów po meczu, wygrała szczęśliwie dzięki samobujowi Jorge Saenza w czterdziestym ósmym minucie. Radość z umocnienia pozycji lidera, cztery punkty przewagi nad Realem, zepsuła kontuzja Alejandro Balde, kluczowy obrońca może ominąć finał Pucharu Króla z Realem. Mecz zaczął się groźnie, w trzecim minucie Óscar Altimira strzelił z bliska, ale Szczęsny, z fenomenalną paradą, uratował Barcę. As kropka com chwali, jego interwencja dała nam punkty. Blaugrana, z sześćdziesięciu pięciu procent posiadania, zawodziła, Lewandowski nie miał szans, a Yamal i Rafinha marnowali akcję. Przełom przyszedł w czterdziestym ósmym minucie, Rafinha dośrodkował płasko, a Sainz, próbując uprzedzić lewego, wpakował piłkę do własnej siatki. Sport kropka es ironizuje, szczęście mistrza, gol z niczego. Barca wygrała jeden przecinek zero, ale dramat rozegrał się w trzydziestym dziewiątym minucie. Bolt, po starciu z rywalem przed polem karnym, upadł i nie wstał. Medycy pomogli mu zejść, a zastąpił go Gerard Martin. Mundo Deportivo opisuje, na twarzy Bolt nie było bólu, a rezygnacja, wiedział, że coś się stało. Katalunia Radio podaje, Bolt zgłosił medykom, że jest załamany, wstępna diagnoza to uraz ścięgna udowego, minimum trzy tygodnie pauzy. Sport potwierdza, może opuścić finał z Realem i półfinał L M.
dwudziestojedenletni lewy obrońca, z sześcioma asystami w sezonie, na przykład z Gironą czterema i jedną dziesiątą, był w formie, jego dynamika i współpraca z Yamalem jedenaście asyst, napędzały atak. Bez niego Flick ma problem. Martin jeden mecz i Hector Fort trzy, to ryzyko wobec Viniciusa i Mbappe w finale. Kibice na X lamentują, Bolt out na Real. Katastrofa. Szczęsny, z dwunastym czystym kontem, był M V P Sport kropka es pisze, uchronił nas przed stratą gola. Lewandowski, z dziewięćdziesięciu dziewięciu golami dla Barki, nie strzelił, jego główka w sześćdziesiątym drugim minucie minęła słupek, a w sześćdziesiątej siódmej zszedł. Mundo Deportivo ocenia, czeka na setkę bez błysku. Barca, z finałem Pucharu Króla dwudziestego szóstego kwietnia, półfinałem L M w zasięgu, rewanż z B V B piętnastego kwietnia i siedmioma kolejkami La Ligi, walczy o potrójną koronę, ale uraz Bolt to cios. Sport reflektuje, Szczęsny i szczęście uratowały punkty, ale bez Bolt finał będzie trudniejszy. Fani na X wierzą, Lewy da setkę z Dortmundem, a Wojtek zamuruje bramkę. Czy Barca utrzyma przewagę siedemdziesiąt do sześćdziesięciu sześciu nad Realem, bez kluczowego obrońcy? Rewanż z B V B i Celta osiemnastego kwietnia pokażą siłę z Polakami w składzie. Blaugrana śni o tytule.